Witam na kanale GRODNO S.A. Ja nazywam się Michał Mizerski. W firmie GRODNO zajmuję się pompami ciepła i dzisiaj przedstawię, jak skonfigurować wodę użytkową. Warto też zajrzeć do ustawień ciepłej wody użytkowej. W tym celu przechodzimy do menu, wybieramy dostęp instalatora, wpisujemy hasło strzałka w prawo, w dół, w lewo, w prawo. Dostaniemy potwierdzenie, że hasło jest poprawne. Klikamy akceptuj i możemy dokonywać zmian. Przechodzimy do menu, wybieramy konfigurację systemu, następnie zakładkę ciepła woda użytkowa. Mamy tu wszystkie dostępne opcje do ustawienia w zakresie wody użytkowej. Funkcje, które warto zawsze sobie zmienić lub nastawić, prawda, w zależności od preferencji użytkownika. Na przykład proponuję zawsze sobie ograniczyć maksymalną nastawę wody użytkowej. Jeżeli zasobnik nie posiada wbudowanej grzałki, warto tą nastawę zostawić na 55 stopniach. Natomiast jeżeli by taka grzałka istniała w zasobniku, wtedy możemy tą nastawę zwiększyć. Kolejną opcją, którą warto zajrzeć przy odpalaniu pompy ciepła, to delta T wyłączenia pompy ciepła oraz delta T włączenia pompy ciepła. Domyślnie delta T wyłączenia pompy ciepła to 5 stopni. <clears throat> Czyli jeżeli będziemy mieli przegrzanie nastawy o 5 stopni, wtedy pompa ciepła nam się wyłączy. Natomiast jeżeli chodzi o delta T włączenia pompy ciepła, domyślnie jest 10 stopni, no i to jest temperatura, która dla użytkownika końcowego czasami może być niekomfortowa, czyli temperatura wody w zasobniku musi spaść o 10 stopni Celsjusza, żeby taka pompa się uruchomiła w trybie grzania wody użytkowej i tą wartość optymalnie proponuję ustawić na 5 stopni Celsjusza i myślę, że to użytkownikowi końcowemu da optymalny komfort wody użytkowej. Będąc w ustawieniach ciepłej wody użytkowej, warto też uruchomić dezynfekcję zasobnika C.W.U, czyli proces antylegionella. Jeżeli chcemy dokonać tej nastawy, wchodzimy w zakładkę antylegionella, klikamy OK i musimy zmienić status na włączony. Jeżeli ustawiliśmy status na włączony, wybieramy sobie dni, jakie ma być dokonywany proces dezynfekcji takiego zasobnika. Czas rozpoczęcia, czyli na przykład o pierwszej w nocy, Domyślnie możemy oczywiście tą godzinę zmienić w zależności od naszych preferencji. Zadana temperatura. W naszym przypadku mamy zbiornik ciepłej wody użytkowej wyposażony w dodatkową grzałkę wody użytkowej i tutaj możemy taki zbiornik wygrzać do 70 stopni. Natomiast gdybyśmy tej grzałki tutaj nie mieli, temperatura byłaby ograniczona do 55 stopni. Kolejnym punktem jest określenie czasu trwania takiej dezynfekcji. Domyślnie jest to 10 minut. Możemy to też zwiększyć bądź zmniejszyć w zależności od preferencji i wielkości zbiornika. Po przejściu przez cały proces konfiguracyjny pompy ciepła możemy przejść do widoku głównego, wybrać odpowiedni tryb pracy, grzanie bądź chłodzenie. Wybierzmy sobie grzanie. Przejdźmy do obiegu pierwszego i jeżeli chcemy go uruchomić, klikamy uruchom. Następnie analogicznie dokonujemy tej samej czynności dla obiegu drugiego oraz wody użytkowej. W tym momencie mamy urządzenie w pełni skonfigurowane i gotowe do pracy. Konfiguracja, którą zaprezentowałem, jest to dosyć taka podstawowa i standardowa dla każdej pompy ciepła. Natomiast jeżeli byście chcieli Państwo bardziej poznać zaawansowane konfiguracje pomp ciepła Hitachi, zapraszam na nasze dedykowane szkolenia. Link znajdziecie w opisie filmu.